No, opowiadaj, jak tam w szkole?
Nie.
Patrzycie czasem na kogoś i myślicie, co tam mu siedzi w głowie?
Dziewczyny, był impuls?
Na sto procent.
Coś jest nie tak.
Zaraz dowiemy się, co jest grane, ale potrzebujemy wsparcia. Sygnał do męża.
O, o, patrzy na nas. Co powiedziała?
Co? Pan wybaczy, szefie, nikt nie słuchał.
Śmieci wystawić? Zapomnieliśmy o klapie w toalecie, czy co? Kobieto, no przemów już!
Puść mu jeszcze raz.
A, no, no, Riley, jak tam w szkole?
O, to się
będziemy użerać! Serio? Było zostać z tym argentyńskim pilotem.
Super, jak zwykle, okej?
Co to było? Tym razem mieliśmy zagrać na luzie.
Riley, wszystko w...
Dosyć! Marsz do pokoju.
Szefie, młoda przewraca oczami.
No dobra, pokażemy, kto tu rządzi, bo inaczej będzie przytup nogą.
Nie, tylko nie noga.
Kochana, a co to za odzywki do rodziców?
Stary, ja ci zaraz walnę odzywkę!
Nie, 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 tylko nie, tylko ja...
O co wam chodzi? Weźcie, dajcie spokój.
Szefie, pyskówka poziom czwarty.
Wprowadzić alarm bojowy.
Alarm bojowy!
Nie wiem, skąd u ciebie ten kompletny brak szacunku nagle.
Się zaraz dowiesz, tatuśko!
Ta, wiesz ty!
Przygotować nogę?
No, palamy wyrzutnie! Czekamy na rozkaz, kapitanie!
O ja!
Dosyć! Marsz do pokoju.
Tupnęliśmy nogą! Tupnęliśmy nogą!
Dobra robota, panowie. Kolejny kryzys zażegnany.
No to była masakra.
Chodź, poleć ze mną, Chiquita. W głowie się nie mieści. Prawdziwe emocje na żywo. Wkrótce.
No to proszę, Tusia.
Hmm, nowa sytuacja.
Mamy się bać?
Co to jest?
Uwaga, odsuńcie się, dzióbki, to może być chwila, co tak śmierdzi?
Przed Riley, przed toksycznym jedzeniem i przed toksycznymi relacjami.
Dinozaur to jest jakieś mdłe kolorki. Chwila, moment. To...
Fujka!
A? Właśnie uratowałam nam życie. Tak, nie ma za co.
Riley, jak nie zjesz obiadku, nie dostaniesz nic na deser.
Co? Tatuś nam grozi, że nie będzie deseru?
A ta Riley ma bardzo głęboko zakorzenione poczucie sprawiedliwości.
Tak brzydko chcesz sobie ze mną pogrywać? Deseru nie dasz? A to proszę, masz tu swoje warzywka. Smacznego! Udław się!
Hej, Riley, Riley, samolocik leci.
A! O, samolocik. Patrzcie, ludzie, samolocik.
Bruh.